Za nami półmetek wakacji. Chcieliśmy dowiedzieć się, czy kutnianie są zorientowani, jak wyglądają wakacje na sportowo w naszym mieście.
Nie, nie bardzo wiem, naprawdę.
Nie?
Nie, zajmuję się działką, ranczem swoim.
<laughs> Znaczy no, tak orientujemy się, ale tak niezbyt często jeździmy, bo no nie ma zbytnio czasu, ale tam no Morsi organizuje tam jakieś no koszykówka, nie koszykówka, no to widać ogłoszenia.
W dniach od 1 do 5 lipca odbył się w hali sportowej Szkoły Podstawowej nr 9 w Kutnie finał 19. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w koszykówce chłopców. Organizatorami wspomnianej imprezy są Ministerstwo Sportu i Turystyki, Województwo Łódzkie, Polska Federacja Sportu Młodzieżowego, Łódzka Federacja Sportu oraz KKS ProBasket Kutno.
Chłopaki nie starają się, mogą jakieś wsady porobić, wysocy są, a nie tak. Takie rzuty z dystansu to każdy umie.
W dniach od 2 do 9 i od 13 do 21 lipca rozegrane zostały jak co roku Mistrzostwa Europy i Afryki Małej Ligi Baseballowej. Jest to kolejna impreza organizowana przez Centrum Małej Ligi Baseballowej w Kutnie. Do naszego miasta zjechali reprezentanci poszczególnych krajów w kategoriach wiekowych 11-12 i 12-14 lat. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji zorganizował akcję pod nazwą Lato z Mosirem. Kutnianie mogą spróbować swoich sił w turniejach piłki nożnej, siatkówki, koszykówki oraz tenisa ziemnego.
Teraz jak jest tegoroczna edycja Lato z Mosirem, jest największe zainteresowanie, jak ja pamiętam, od 8 lat. Nie mieliśmy tyle drużyn, żeby startowało w piłce nożnej. Na każdym turnieju jest 6, 8 drużyn, na koszykówkę 20 osób przychodzi. Najwięcej w sumie na siatkówce, bo 30, 40 osób, czyli Mosir ze swoim akcją trafił w tym roku i dzieciaki, młodzież są zadowoleni.
Na kutnowskich Orlikach podczas rozgrywek panuje świetna atmosfera. Nie tylko młodzież bierze udział w zmaganiach.
We wtorek wygraliśmy ten turniej, a dzisiaj bawimy się po raz drugi i też mamy szansę wygrać.
Lato z Mosirem to nie tylko rozgrywki drużynowe. Na kortach przy ulicy Grunwaldzkiej możemy sprawdzić swoje umiejętności gry w tenisa ziemnego.
Dużo się gra od 80 roku. Najstarszy jestem tutaj na korcie. Najlepszy to jest gra w tenisa. Dużo się biega, myśli. Wszystko pracuje tutaj. Także.
W ciepłe dni kutnianie bardzo chętnie przybywają na basen miejski, znajdujący się przy ulicy Narutowicza. Co sądzą mieszkańcy miasta o tym obiekcie?
My codziennie jesteśmy. Jak jest, Tak, jak jest zimno, to w domu siedzimy, a jak ciepło, to możemy tu przyjść codziennie.
Mamy blisko.
Przychodzę po to, żeby tylko trochę się poupalać, no bo Nie ma czasu człowiek na to, żeby gdzieś wyjechał. No.
Dzieci bardzo zadowolone.
A pani?
A ja na kocyku sobie tak siedzę i korzystam ze słoneczka.
Ciekawostką jest to, że przez miesiąc basen miejski odwiedziło ponad 60 tysięcy osób.
No, staramy się czyścić w te dni, kiedy nie ma dużej frekwencji, a woda, jak widać, czyściutka. Jest badana co tydzień przez Sanepid także.
Na Orliku przy ulicy Troczewskiego oraz na Orliku przy Szkole Podstawowej nr 6 w Kutnie odbywa się turniej Orlik Polska. Cieszy się on dużym zainteresowaniem.
Jak na Kutno, uważam, że jest to bardzo dużo, bo 12 drużyn było zgłoszonych. Jeszcze mieliśmy chętnych dodatkowych, ale już nie było miejsca. Zwycięzca grupy plus druga drużyna, która zajmie drugie miejsce, startują w zawodach wojewódzkich, czyli pierwsza drużyna gra w finałach wojewódzkich od razu, a druga drużyna będzie grała w barażach.
W Kutnie można spędzić wakacje na sportowo. Każdy znajdzie dla siebie coś interesującego. Jak widać, mieszkańcy chętnie korzystają z oferty aktywnego spędzania wakacji.